What's up? Co dziś jest? Środa. Tak, witam się z wami w środę. Idę dziś na paznokcie. Pierwszy raz jako modelka. Prawdopodobnie będzie to bardzo długo trwało. Także zanim wyjdę z chaty, muszę jeszcze wyjść z psem na spacer, dać mu szamę. Muszę sama jakąś kawkę jeszcze wypić. Ale powiem wam, że w ten weekend, ten długi majowy weekend, popłynęłam trochę za mocno z żarciem. No i w dodatku cały zeszły tydzień nie miałam treningu. Wczoraj byłam pierwszy raz na treningu po tej tygodniowej przerwie i normalnie mam takie zakwasy, że to jest aż niesamowite. A nie robiłam jakichś, wiecie, nowych ćwiczeń, także no tydzień przerwy, a naprawdę widać, że się tak jakby roztrenowałam. I mam wrażenie, że to po mnie widać, że jestem spuchnięta i taka jakaś... Mam w ogóle w planach, chyba, nie obiecuję, ale <laughs> to jest taka moja myśl, od jakichś 2 tygodni się oswajam z tym. Chciałabym chyba zacząć na nowo liczyć kalorie i mieć po prostu bardziej pod kontrolą tą redukcję. Kurde, mogłam pokazać przed.
Bo nie będziecie robiły ładnego przejścia. Tu chodzi o to tylko, żeby ona się napiła tej bazy. Zobaczcie, tak żeby wam powstało ładne przejście.
Dobra, już jestem po. Mam zrobione kwadraty, bardzo spoko, takiego baby boomera z lekkim połyskiem. Bardzo fajnie to wygląda. Aczkolwiek ja jestem bardzo nieprzyzwyczajona do kwadratów i nawet takie nie za długie są problematyczne. W sensie sama chciałam ten kształt. Nie wiem czemu. Chciałam chyba po prostu coś zmienić. I tak mam umówionego Frencha konstrukcyjnego pod koniec maja i akurat to wypada taka moja następna wizyta u tej dziewczyny, która robiła właśnie to szkolenie. No i właśnie jedną rękę miałam robioną przez typiarkę, która prowadziła szkolenie, a drugą rękę miałam robioną przez dziewczynę, która się uczyła. Spoko, słuchajcie, no byłam modelką, przy okazji trochę też wiedzy z tego wyciągnęłam. Więc lecę teraz na chatę, muszę coś zjeść, bo nie zdążyłam nic zjeść przed wyjściem. Właśnie będę sobie szykować pierwszy posiłek. Frytki z batatów, te moje ulubione z Lidla. O, tak one wyglądają. Pomyślałam sobie właśnie o tym liczeniu kalorii i wiecie co? Ja chyba żartowałam. <laughs> Na samą myśl o tym normalnie ściska mnie w żołądku ze stresu.
Chodź tu do pani, szybko do mnie. Hop. Melony, hop. Dobry pies, malutki. Powiem wam, że dziwnie się czuję w tych kwadratowych paznokciach, jednak to nie jest mój kształt. Zdecydowanie bardziej do dłoni mi pasuje migdał. Jakoś tak męsko moja łapa wygląda, tak topornie. <laughs> To już jest któryś raz, jak się o tym przekonuję, że kwadrat nie jest dla mnie. Mam rozkminę, jak teraz ugryźć temat swojej diety, bo trochę się motam. Z jednej strony chciałabym bardziej rygorystycznie sobie coś zaplanować, żeby tak rzeczywiście dokręcić śrubę i zrobić taką, wiecie, mocną redukcję, bo mam wrażenie, że po prostu po tych kilku grubych miesiącach, gdzie pracowałam bardziej nad swoją głową, żeby nie popadać w jakieś skrajności, to wydaje mi się, że mogę być już gotowa. Natomiast tak jak wczoraj widzieliście, na samą myśl o ponownym liczeniu kalorii mnie zemdliło. Nawet teraz jak o tym gadam, to zaczynam się stresować, bo kurde, z jednej strony chciałabym... Jezu, jaki to jest. Czemu ja się tak stresuję tym? What the fuck? Nie rozumiem samej siebie. Ogólnie jestem przed okresem, więc wybaczcie mi te emocje. To na pewno dlatego, że jestem po prostu przed okresem i mam jakąś jazdę. Dumb bitch. Aż Melon się na mnie patrzy. O chuj, chodzi, <laughs> what the fuck.
Nie bój się, pani ma jakąś schizę tylko, dobra?
Myślę sobie, że może po prostu tak ciężko zacząć i jakbym po prostu zaczęła, to może potem już poszłoby gładko, a stresuję się, jakby nakładam na siebie presję niepotrzebną. Być może ten problem jest tak skomplikowany i tak złożony i nawarstwiony jakby przez całe moje życie, że nawet te... Czekajcie, od kiedy to było? Lipiec, sierpień. 10 miesięcy. Nawet ta praca ze sobą przez 10 miesięcy nie była wystarczająca. I być może naprawdę powinnam zobaczyć specjalistę, ale tak jak wam mówię, jakoś boję się tego, nie mogę się przełamać. Cały czas mam takie wrażenie, że i tak mi nikt nie pomoże. Wiecie, o co chodzi? Że ja jestem sama z tym problemem i ja sama muszę to ogarnąć. I z jednej strony mam trochę bekę z siebie, ale w sumie to jest smutne. Ja w ogóle też bardzo dużo zastanawiałam się nad tym, skąd mi się to wzięło. I wydaje mi się, że wiem, ale być może na jakiejś terapii doszłabym jeszcze do jakichś ciemnych zakamarków czeluści swojego umysłu i odkryłabym jeszcze jakieś inne powody, ale no wydaje mi się, że nie trzeba mieć wiedzy w tym zakresie żywienia, żeby ogarnąć, że moje żarcie od tych najmłodszych lat nie było zbyt wartościowe. W ogóle nie pokazałam Wam mojego nowego, wspaniałego zakupu <laughs> z Pepco. Kupiłam sobie drugą taką skrzyneczkę. Tamtą, którą kupiłam wcześniej, to była ostatnia sztuka, jaką dorwałam w sklepie. No a jednak się pojawiły jeszcze, więc zarąbiście jestem bardzo happy z tego powodu. Już Wam mówię, ile ona kosztowała. 2 dyszki. I kupiłam sobie właśnie jeszcze w Pepco takie pojemniki. Nie chciałam takich słoików zamykanych na jakąś klamerkę czy coś w tym stylu. Jeden taki większy kosztował 17 zł. Wzięłam 3 takie większe i 2 takie troszkę niższe. I te kosztowały 15 zł. Kupiłam jeszcze ostatnio w H&M Home takie pierdółki. Ten mini wazonik jest taki słodki. To stoi w łazience.
Właśnie zastanawiałam, czy te muszelki zostawić bardziej do kuchni, na jakieś przystaweczki. Widzę w tym jakieś oliwki, a z drugiej strony też fajnie ta biżuteria tu wygląda i nie wiem. Let me know. Wydaje mi się, że ta biżuteria chyba lepiej niż jako kuchenne <laughs> przeznaczenie. No i z H&M Home kupiłam sobie jeszcze taki bardzo przyjemny szlafroczek. <laughs> Zawsze chciałam mieć taki biały szlafrok, żeby mieć taki trochę hotelowy vibe. Czuję się teraz jak prawdziwa housewife. Jest 11:30, a wjeżdża kawka numer 3. To wszystko dlatego, że piję ostatnio czarną. Okej, no więc jak już jesteśmy w temacie tych zakupów, przysięgam, przysięgam, to nie było zamierzone. Tak wyszło. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest AleRabat, z którego ja korzystam od niedawna, jeśli chodzi o wtyczkę. Natomiast z samej stronki korzystam już naprawdę bardzo, bardzo długo. Za każdym razem praktycznie jak robię jakieś zakupy w internecie, to sprawdzam sobie, jakie są kody zniżkowe, ale wtyczka jest o wiele łatwiejsza, no bo tak naprawdę nie musicie w ogóle o tym myśleć, tylko kody rabatowe wyskakują Wam już podczas przejścia do koszyka. A żeby skorzystać z takiej wtyczki, to wystarczy ją pobrać i potem jak już przechodzicie do kupowania danej rzeczy, do finalizacji zakupów, to automatycznie wyskakuje Wam okienko i wyszukuje kody rabatowe, dodaję Wam automatycznie ten najkorzystniejszy. Według mnie jest zarąbista sprawa, bo nie dość, że oszczędzam czas na wyszukiwanie tych kodów, to oszczędzam też pieniądze, dostaję kod rabatowy, a w dodatku jakiś procent z powrotem na konto w postaci właśnie cashbacku. I ta wtyczka, słuchajcie, działa w naprawdę wielu sklepach online, czy to na kosmetyki, czy na książki, czy na jedzenie z dowozem. Warto też tutaj podkreślić, że jest to całkowicie darmowe, można z tego korzystać do woli, bo AleRabat zarabia na prowizjach płaconych przez sklepy, a nie bezpośrednio od nas, użytkowników, także my tylko na tym korzystamy, w dodatku podwójnie. Samo pobranie takiej wtyczki trwa jakieś 5 sekund, także na pewno dużo krócej niż za każdym razem, wiecie, przy każdych zakupach wyszukiwanie ich na własną rękę. Także linka do pobrania tej wtyczki zostawiam Wam w opisie i naprawdę mocne polecanko. Muszę sobie ogarnąć włosy przed siłką w takiego ciasnego koka, bo inaczej mi się wszystko zawsze rozwala i muszę te włosy poprawiać co 5 sekund, więc ja przeprowadzę Was przez cały proces ciasnego koka. Pierwszy krok to zrobienie sobie kucyka. Od razu staram się to robić tak już w miarę ciasno. Trochę mi tam z tyłu odstaje, ale to nic. Zawsze jak próbuję zaczesać te z tyłu, to te z przodu mi wypadają i na odwrót, więc nie wiem, jak to ogarnąć. Dobra, mam teraz tak niedbale to zrobione i biorę sobie taką pastę Got to Be. To jest ogólnie Maćka pasta, ale ja tego zawsze używam. I to jest spoko, bo to jest matowe, a ja często muszę sobie związać włosy w takiego ciasnego koka, jak już mam przetłuszcza. Więc biorę sobie tak sporo tego i nakładam. Tutaj jak mi jakieś farfocle zostaną, to się tym na razie nie przejmuję, bo będę to jeszcze raz wszystko zaczesywać. Na razie to jest taka wersja robocza. Pięknie wszystko ulizane. No i wypuszczam tego kucyka i zaczesuję wszystko na nowo, teraz już tak staranniej. Jak mam już zaczesane, to jeszcze zanim zwiążę, to tak wygładzam sobie dłonią i robię kucyka. Związuję go sobie, tego kuca w ten sposób, tak go zawijam. I tutaj sobie go obkręcam wokół gumki i związuję. I voilà. Wróciliśmy z Melonem ze spaceru i powiem wam, że jest tak ciepło, że nic innego w grę nie wchodzi, jak tylko ten cieniutki płaszcz. Wczoraj było na niego jeszcze zdecydowanie za chłodno, a dzisiaj jest po prostu tak cieplutko, że bajeczka. Zastanawiam się, czy wziąć dzisiaj przedtreningówkę, czy wypić Tigera na treningu. Wezmę chyba Tigera. Monstera. Kurwa, no kto tak staje? No ludzie. Słuchajcie, ja nie wiem, od czego to zależy, ale ja przez ten tydzień, co nie trenowałam, jestem tak teraz roztrenowana, że takie ciężary, co mi wcześniej w ogóle nie sprawiały jakiejś większej trudności, teraz są mega wyzwaniem. Serio, po dzisiejszym treningu mi było aż niedobrze i musiałam dłuższą chwilę posiedzieć w szatni, żeby w ogóle wyjść normalnie stamtąd. Na szczęście Maciek się dziś zadeklarował, że ugotuje obiad, chociaż o tyle dobrze, nie będę musiała stać przy garach teraz. No i rozmawiałam też z trenerką o tej swojej diecie i zaczynam się już czuć taka bezradna wobec tego. Po prostu czuję powoli, że sobie sama nie poradzę, bo te wszystkie moje schematy, plany, działania i rozkminy zaczynają mi się mocno rozjeżdżać. Potrzebuję zrobić coś, co mnie trochę zresetuje, bo czuję, że jestem na tych samych jakby zasadach dietetycznych już za długi czas i muszę coś zmienić, muszę wprowadzić jakąś zmianę, żeby ruszyć znowu do przodu. Potrzebuję po prostu jakiegoś nowego bodźca. Boże, jaki on jest rozkoszny. Tak, tak.
Mój kochany pies. Zostań. Proszę. Mam PMS na pewno. Maciek miał robić obiad, ale pomogę mu i obiorę ziemniaki już, <laughs> zanim wróci na chatę. Ej, te ziemniaki kupiłam niedawno na rynku. Co to ma być? One się nadają jeszcze? Ale by mnie babcia ochrzaniła, że tak grubo obieram te ziemniaki. Nie chcę sobie nawet tego wyobrażać. A mam jakiś nóż tępy.